Są takie wydarzenia, o których świat nie może zapomnieć. UNESCO gromadzi je na specjalnej liście zatytułowanej Pamięć Świata. Znajduje się na niej podziemne archiwum warszawskiego getta. Opracowywało je trzydzieści sześć osób pod przewodnictwem historyka Emanuela Ringelbluma. Ale autorami tego archiwum są wszyscy mieszkańcy warszawskiego getta. To ich wspomnienia, listy, rysunki i fotografie przyczyniły się do powstania tego wstrząsającego archiwum. Jak wyglądało życie za murem? Oprócz relacji tych, którzy przeżyli, najwięcej informacji daje nam prawie trzydzieści tysięcy kart zebranych w archiwum Ringelbluma, czyli podziemnym archiwum getta warszawskiego. Zapisano je w jidysz, po polsku, niemiecku i hebrajsku. W listopadzie czterdziestego roku nieopodal Wielkiej Synagogi na Lesznie powstaje organizacja Oneg Szabat, czyli Radość Soboty. Wie o tym tylko garstka jej członków. Zadaniem grupy było początkowo zbieranie i opracowywanie dokumentacji losu polskich Żydów pod niemiecką okupacją. Do czasu. Na początku czterdziestego drugiego roku z kolejnych miast spływały wiadomości o masowych mordach. Stojący na czele organizacji historyk Emanuel Ringelblum zdecydował, że zamiast życia trzeba zacząć dokumentować zagładę i jak najszybciej dotrzeć z tymi informacjami do opinii publicznej za granicą. Jego pomocnikami są głównie intelektualiści. Pisarze, nauczyciele, naukowcy, działacze społeczni, choć nie brakuje też zubożałych uchodźców. Różni ich historia i poglądy, łączy chęć zachowania pamięci o polskich Żydach. W Oneg Szabat jest między innymi Emanuel Ringelblum, Hersz Wasser, Eliach Gutkowski, Itzhak Gitterman, Menachem Mendel Kohn, Joshua Rabinowicz, Szmul Winter, Aleksander Landau, Elizer Lippe-Bloch, Daniel Guzik i Abraham Lewin. Zawartość archiwum to wstrząsający zapis życia i umierania pod okupacją ludzi ze wszystkich środowisk. Są tu dokumenty życia społecznego, bilety tramwajowe, kartki na żywność, zaproszenia do teatru, ale też dokumenty urzędowe, rozporządzenia, prasa, korespondencja, są obwieszczenia, legitymacje, opakowania, blankiety pocztowe. Są wreszcie dzienniki, pamiętniki i kartki pocztowe, również z transportów do obozów zagłady. Są też obrazy Geli Seckstein i raz po raz chwytające za serce prośby: nie zapomnijcie o nas. Miejsce, gdzie przechowywane jest archiwum, jest podwójnie symboliczne. Budynek nie tylko przetrwał zagładę, ale były tu też biura żydowskiej samopomocy społecznej. To właśnie ta organizacja była przykrywką dla działalności Oneg Szabat.
Zespół pracujący nad archiwum robi co może, żeby losy zatrzymanej tu pamięci nie podzieliły losu mieszkańców getta. Na początku sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku pierwsza część materiałów w dziesięciu metalowych cynkowanych pudłach zostaje ukryta w piwnicy na Nowolipkach. Odpisy dokumentacji trafiały do delegatury rządu na kraj i tą drogą docierały na zachód. Jeszcze w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku dramatyczny apel o wsparcie, wymianę dzieci, broń, pieniądze, powstrzymanie mordów i zemstę Żydowski Komitet Narodowy w Polsce przesłał do Londynu. Jego adresatami byli amerykański i Światowy Kongres Żydów. Odpowiedź nie nadeszła. Pozostałe dwie części archiwum w bańkach po mleku zostają zakopane w lutym i kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Zagłada nie oszczędziła twórców archiwum. Wojnę przeżyła tylko Rachela Auerbach i Hersz Wasser. Na nich, ostatnich strażnikach zbiorowej pamięci, spoczęła odpowiedzialność za to, by treść zasobu ujrzała światło dzienne. Pierwszą część odkopano we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, drugą odkryto przypadkiem cztery lata później. Dotąd nie udało się odnaleźć trzeciej części archiwum, zakopanej tuż przed wybuchem powstania w getcie. Tam, gdzie miała być ukryta, przy Świętojerskiej, stoi dziś ambasada chińska.